Na ekranie Reksio, nieśmiertelny przebój dobranocek z czasów PRL-u, a tu prawdziwe cacko. Klejnot, szklana ryba. Taki wspaniały przedmiot, takie cacuszko stało zawsze na telewizorze. Telewizory miały wtedy takie rozmiary, że ryba mieściła się swobodnie. No i proszę Państwa, dzieło naszych serc i rąk zdobiła, cieszyła oko, była przedmiotem prawdziwej dumy. W tym pomieszczeniu mamy lata 70., naszą małą stabilizację, pełnia satysfakcji. Ja tu sobie siedzę jak smok na swoich skarbach i sycę oczy tymi wszystkimi zdobyczami wystanymi w kolejkach, załatwionymi po znajomości, przemyconymi z zagranicy, jak na przykład bułgarski serwis z nadMorza Czarnego. Także naprawdę poczucie bezpieczeństwa, sytości i zamożności. Nade mną pralka Frania, buty, kalosze, walonki prawdziwe, Grundig, magnetofon czterościeżkowy. Kupiłem sobie taki w pierwszej klasie ogólniaka. Był to przedmiot mojej dumy i zazdrości ze strony kolegów. Telefon na tarczę przekręcaną, to już rzadkość, niewiele osób wie w ogóle z młodych ludzi, do czego to służyło. Zelmerowski odkurzacz, no wszystkiego w bród. O, nawet takie sprężyny. W tamtych czasach byłem je w stanie rozciągnąć. Teraz jakoś dziwnie stwardniały. Musicie mi uwierzyć na słowo, że większość z tych urządzeń, większość z tych przedmiotów ciągle działa. Tak jak chociażby ten mikser, obiekt westchnień wszystkich gospodyń w czasach PRL-u. One wciąż działają, one nie były produkowane na jeden sezon, to nie były przedmioty jednorazowego użytku. Rzeczywiście były zrobione solidnie, były wykonane precyzyjnie, może trochę topornie, ale działały. Tak jak chociażby ciągle ten telefon i obiekt westchnień wszystkich chłopców w sezonie zimowym, czyli te łyżwy przykręcane do butów. Mógłbym je sobie przykręcić i śmignąć, gdyby Odra, tak jak to w dawnych czasach bywało, znów zamarzła.